A z którego pani filmu występuje?
W Gliniarzach występuję.
A no tak, właśnie mój dziadek ciągle to ogląda, a ja, a ja panią uwielbiam.
O to bardzo się cieszę. Ja ciebie już też.
Niech pan powącha.
To jest szminka.
Nie, pomadka taka.
Pomadka, bardzo ładna. Dlatego masz takie ładne usta.
Błyszczyk, błyszczyk.
Bardzo ładnie. Do twarzy cię z tym błyszczykiem, wiesz?
Ciocia mi go kupiła.
Cześć, ja jestem Piotrek, trochę się stresuję, a ty nie?
Nie, ja nie.
To będziesz, to będziesz mnie uczyć, dobra? Będziesz mnie rozluźniać, bo jestem trochę zdenerwowany.
Jesteś... Jesteśmy na trzecich urodzinach Hulakuli przy ulicy Jagiellońskiej. W związku z tym mam do Państwa kilka pytań.
Nie no, z, możesz zadawać, przepięknie mówisz. E, pytaj o co chcesz.
Odpowiemy na wszystko.
Tak, takiej słodkiej dziewczynce odpowiemy na każde pytanie.
Tak, odpowiemy na wszystko.
Pierwsze pytanie. Co robi wiatr, kiedy nie wieje?
Stoi. Nie wieje.
Tego nie wiadomo. To jeszcze badania nie, nie wiedzą.
Myślę, że wtedy odpoczywa sobie za chmurami, e, relaksuje się e, i czeka na sprzyjające warunki, żeby znowu sobie powiać.
No właśnie.
Przecież wiatr jest niewidzialny.
No, my możemy go zobaczyć, kiedy wieje. Kiedy na przykład liście go.
A możemy go też poczuć, prawda, na skórze na przykład, na włosach.
No.
No ale kiedy nie wieje, no to nie możemy. Może go nie mam po prostu, kiedy nie wieje. A może wiatr istnieje tylko wtedy, kiedy wieje.
A może po prostu ma urlop?
Albo ma urlop, no też mógł wyjechać, wiesz, gdzieś po sobie powiać na Seszelach, albo no wiesz, każdy ma prawo też wyjechać.
Drugie pytanie. Dlaczego kurz ciągle powraca?
Kto powraca?
Kurz.
Z tego względu, że panuje u nas smog w mieście, no i niektórzy nie dbają o porządek.
No to można taki nazwać nieporządkowy smok. No.
Nieporządkowy smog. Może być?
Hmm.
Pasuje?
No, może być.
Powietrze jest dosyć zanieczyszczone i trochę brudzimy, więc ciągle się kurzy.
No właśnie.
No,
Nawet może z gąbki się tak wylatuje.
prawda? No ja nie wiem, ja odkurzam i normalnie za pięć minut ja już widzę kurz.
O, no właśnie, to jest bardzo dobre pytanie. U mnie w mieszkaniu szczególnie, że jest całe białe. No i niestety taka syzyfowa praca, trzeba codziennie sprzątać.
Kurz powraca, bo nas kocha.
O!
Kurz? Yy, no, kurz powraca dlatego, że musi.
No właśnie.
Ja nie lubię kurzu, nie wiem, lubisz kurz? On jest złośliwy, dlatego wraca, bo nie można mu wytłumaczyć, że nie może się więcej pojawiać na przykład na półce. Nie da się, nie, cały czas wraca. Trzeba walczyć. No.
Dlaczego nie możemy połaskotać siebie sami?
Podobno możemy, wiesz, po łokciu.
Możemy siebie sami połaskotać, ja ci gwarantuję. Nie potrafię sobie obcinać paznokci u stóp, bo po prostu tak mnie stopy łaskoczą, że sama się czasem nie mogę dotknąć. I robię tak, i robię takie, a nie mogę tego zrobić. Możemy się sami połaskotać, naprawdę.
I wiesz, to jest wszystko, yy, jak sobie w głowie wmówimy, jak sobie powiemy, że chcemy, żeby nas łaskotało, to nawet jak sama się będziesz smyrała, to będzie smyrało. Ja tam czasami lubię się posmyrać po plecach, pod pachą.
No.
Jak Tomek mnie nie chce smyrać, no to wiesz, wtedy muszę sama się posmyrać.
Wspaniale.
Bo chyba wtedy nas to tak e, nie rozśmieszy. Jak ktoś nas łaskoczy, to chyba jest fajniej.
Właśnie, na przykład jak mnie tata.
Tak? Jak ciebie tak łaskoczy?
Hmm, bo może jesteśmy przyzwyczajeni do swojego dotyku? Tak mi się wydaje.
No właśnie.
Ale ty masz dobre pytania, bardzo fajne.
Ciocia je wymyśliła.
Tak? Super, naprawdę. Takie najbardziej lubię, bo są pomysłowe i inne. W końcu coś innego.
Miałam powiedzieć, dlaczego język przykleja się do lodu, a, a, a już mi chciało się powiedzieć, dlaczego język przykleja się do języka.
<laughs> No, a to jest fajniejsze. Dlaczego język przykleja się do języka? Nie, do, do lodu.
Tak.
Wiesz co, bo jest... To ja wiem, bo jak jest... Yy... No bo jak lód jest lodem, czy jest zimny, ma temperaturę minus, a język jest wilgotny, jak styka się z lodem, to ta warstwa śliny zamarza i dlatego przykleja się do lodu.
No właśnie.
To się tak łapie jak magnes, a jak się przyklei, to ciężko oderwać, możesz język stracić. Lepiej nie przyklejać.
A, to ja znam tą z głupiego i głupszego tylko historię, jak się przykleił.
No to niech pani powie.
No z głupi i głupszy, jak e, chyba chcieli na nartach i e, zjeżdżać i gdzieś tam dotknął rurki zamrożonej i się zamroził, więc to była mega śmieszna historia, ale
Czyli z takiego, że głupi najgłupszy?
taki film jest, wiesz, taki film jest śmieszny. No, jak będziesz dorosła, to obejrzysz.
Już, już, już,
Ja...
<laughs> Chyba oglądałaś, no
już chyba oglądałam.
Wie, wiesz, wiesz dlaczego się przykleja język do loda?
super film.
Bo głupio by wyglądał lód na czole. <laughs>
Piąte zadanie. Proszę kreatywnie dokończyć zdanie.
No.
Zawsze, gdy się dobrze bawię.
Chodzę sobie na śniadanie.
Oh my gosh.
Może... No może pani, żeby się nie rymowało, może...
Może być, że się nie rymowało?
Tak.
Zawsze, gdy się dobrze bawię, yy, mam wokół siebie
Pawie?
pawie.
O, akurat to się rymowało, dziękuję za...
Tylko jakie pawie miałaś na myśli?
No może te, które można znaleźć.
Bo wiesz, po dobrej imprezie to mogą być różne pawie.
Można na przykład znaleźć je w łazienkach.
E, nie musi być rymowane.
Nie musi.
Dobra, zawsze gdy się dobrze bawię, e, to są przy mnie moi przyjaciele.
Dziękuję za wywiad.
Nie wiem, czy to było kreatywne, ale prawdziwe.
Tak, kreatywne, no bo kreatywne to znaczy, że wymyślone.
No tak, sama to wymyśliłam. Mój autorski projekt.
Dziękuję.
Zawsze gdy się dobrze bawię.
To roześmiana jestem prawie.
O, pięknie. E, jeszcze raz jak to było? Zawsze gdy się dobrze bawię. E,
Nie musi być rymowane.
w, wokół tańczą same panie. <laughs> Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję za wywiad.
Słuchaj, ja chciałem powiedzieć, że jesteś najsłodszą, najpiękniejszą reporterką, jaką kiedykolwiek w życiu widziałem. Mogę pocałować rączkę?
Dziękuję.
Dzięki.
Ja cię coś nauczę jeszcze, patrz. Żółwik, beczka i piąteczka.
Ja to umiem z przedszkola.
A to jest pytanie do mnie, przy jakiej ulicy? Czy zapomniałaś?
Nie, zapomniałam.
A, to nie przejmuj się, ja też nie wiem, przy jakiej ulicy to jest.
Przy jakiej ulicy? Dlaczego nie możemy połaskotać siebie sami?
Jak to nie możemy? Ja potrafię. Nikt nie próbowałeś sama się połaskotać?
No to ciocia wymyśliła pytania, nie ja.
<laughs> No to, no to pozdrawiamy ciocię.
Klaudię.
Pozdrawiamy ciocię Klaudię.
Ile chcesz coś zjeść z plecaka? Nie, nie chcesz na razie? Zobacz, co tam jest. Może coś, coś ci przypasuje. Mama przygotowała z babcią. Weź, zobacz, może.
Hej, wuj, poczęstuj wujka i ciocię. Zapomniałam ulubionej pani.
A ulubionej pani, jestem twoją ulubioną panią naprawdę? Ulubioną panią policjant.
Nawet fanką.
Ojej, kochanie, cudownie. Ja jestem twoją fanką. <laughs>
Raczej ja jestem pani fanką. No dobrze.
A ty, a ty jesteś moją idolką, no. Jest, ja jestem twoją fanką.
A ja pani.
No to cudownie.